Hej, hej, witajcie moi kochani, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na miesiąc grudzień 2023. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś ma życzenie się zapisać, oprócz tego na końcu tego filmu jest umieszczony link, jak zapisać się na sesję indywidualną. Moi drodzy, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Zatem zobaczmy, co się będzie działo w finansach w miesiącu grudniu dla baranka. Finanse, grudzień dla baranka. Koło fortuny, czyli słuchajcie, <clears throat> nie wszystko będzie zależne od Was, tak? Troszeczkę możecie za czymś lub za kimś tęsknić. Słuchajcie też swojej intuicji. Mogą pojawiać się nowe oferty pracy. Jeżeli nie jesteście bez pracy, składajcie CV, bo tutaj jest okazja rozpocząć coś nowego. Jeszcze tym bardziej, że mamy w tle <clears throat> asa buław, wieżę, czyli tutaj są nagłe zmiany, ale Wy będziecie z tych zmian zadowoleni. Na początku możecie odczuwać dyskomfort. Nie wiem, może to być też przez to, że nagłe zwolnienie z pracy, ale zobaczcie, tu macie kolejnego asa, więc albo pojawienie się tej nowej pracy po prostu przewróci wasze życie do góry nogami. No, ale jak to się mówi, raz na górze, raz na dole. I to koło po prostu, no, tak jakby was zaprowadzi, tak? W jakim kierunku macie pójść, tak? Oczywiście dociągniemy karciochy, zobaczymy, co tutaj dalej się nam szykuje. Tak jak powiedziałam, składajcie CV. Może też niektóre osoby będą zakładać swoją działalność gospodarczą i będą załatwiać bardzo dużo spraw urzędowych. Uwaga też na kontrolę.
A niektórzy będą pogłębiać swoją wiedzę, tak? Czyli też mogą się zapisać na jakieś kursy. No tutaj ktoś odszedł lub wy odejdziecie z tej pracy, no i trochę może wam tutaj się tęsknić lub no jakieś rozczarowanie po prostu, że wy będziecie musieli odejść. No ale tak jak powiedziałam, nowe oferty pracy, składajcie CV. No może tutaj właśnie też ta wieża się pojawiła, że no nagłe roszady, nagłe zwolnienia, ale no tam macie też dwa asy, czyli spełnienie, czyli rozpoczęcie czegoś nowego, z czego będziecie zadowoleni, bo też tu było te 9 monet, czyli wy jesteście w dostatku, macie pieniądze i będzie ok. Więc no może z tego powodu, że będą te zwolnienia, będzie rozczarowanie. No ale zobaczcie, macie kolejnego asa, asa buław i tutaj jest król kielichów i 8 monet i król mieczy. Słuchajcie, no praca będzie i dużo tej pracy będzie, więc po prostu trzeba się przygotować na zmiany. No może być to rozczarowanie. 3 kielichy się wylały, ale 2 stoją, czyli też nic straconego. No może ktoś wam czegoś naobiecywał, a po prostu też inaczej się zadziało, tak? No nie wiem, czy to może być spowodowane nowymi restrykcjami, coś tutaj może się zadziać po prostu i nie chcę krakać, nie chcę wywoływać wilka z lasu, ale no znowu może być niefajnie, więc tutaj dlatego też taki dyskomfort, ale później się okaże, że jednak te zmiany będą dla Was pozytywne, drogie baranki. Zatem zobaczmy, kochane moje, co tutaj w uczuciach, w miłości, w relacjach. Uczucia, miłość, relacje. O, tu walka z samym sobą, czy kłótnia? Słuchajcie, nie wiem, coś jest na rzeczy, jeśli chodzi o związek. Ta karta mówi stop. Może, że nie powinnam więcej mówić. Zwróćcie uwagę na swoje uczucia, na swoje emocje, na swoje zdrowie, tak? Bo być może się kłócicie i ta relacja staje się toksyczna i ona bardzo negatywnie wpływa na wasze zdrowie. No jest podróż, podróż w głąb siebie. Ciągnę dalej, bo nie chcę was takimi energiami zostawiać. No tutaj tak jakby karty pokazują, że na razie tak jakby chęć tylko romansu, nic więcej. Niby są rozmowy, coś więcej, ale nie wiem, czy wy nie chcecie dalej pójść w głąb tej relacji, nie czujecie tego, nie czujecie się stabilnie, może tak. No, tak jak powiedziałam, rozmowy może na temat zalegalizowania, ale za chwilę są jakieś blokady i jest bardzo dużo lęku.
Więc no ta relacja nie daje wam stabilności, moi drodzy. Tu ewidentnie to widać, tak? Nie wiem, czy wy też może musicie jeździć gdzieś do kogoś, opiekować się kimś, jakimiś członkami rodziny. Może z tego powodu też się kłócicie z partnerem lub partnerką. Może tu chodzi o dziecko, może chodzi o starszą osobę, że tak jakby to zaburza wasze życie w codzienności, tak? Trzeba zachować tą równowagę, tak? Trzeba zachować równowagę, odcinać się od negatywnych myśli. Uwaga też na to, co mówicie, do kogo mówicie. Uwaga na to, co ta osoba do was mówi, bo może to boleć, ale starajcie się też od tego odcinać, tak? 7 monet. Co zasiejecie, będziecie zbierać plony, tak? Więc tutaj, jeżeli będą te negatywne energie, no to takie będziecie zbierać plony. A może po prostu się tu dogadacie i będziecie się odcinać od tego. No i dzięki temu, jak się będziecie odcinać, osiągniecie zwycięstwo, tak? No na razie, tak jak powiedziałam, jest dużo lęku, dużo zmartwień. Wy tak jakby się tutaj blokujecie. No jest bardzo toksycznie, słuchajcie. Bardzo toksycznie i no to będzie się kończyło, tak? Jeżeli będzie taka relacja toksyczna, no to prawdopodobnie się bardzo szybko zakończy, tak? Bo diabeł i cesarz, no to jest duża manipulacja i wy zaczynacie to obserwować, wy już zaczynacie to dostrzegać i tak jakby budujecie mur, te 7 buław, że zaczynacie się bronić. No na razie jest dużo lęku, nie możecie spać po nocach, za dużo myślicie, tak? I boli, przede wszystkim to boli. Więc <clears throat> pytanie, czy w takiej relacji chcecie być, czy to jest sens, tak? No może diabeł też mówić o jakimś nałogu, że wy się borykacie tutaj z jakąś toksyczną osobą albo z nałogiem tej osoby, tak? I staracie się pomóc, no ale no nie możecie płacić swoim zdrowiem tutaj. Więc pytanie, czy ta osoba jest dla was ważniejsza, czy sami wy dla siebie? No musicie sobie sami odpowiedzieć, tak? Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty Lenormand na miesiąc grudzień 2023. No troszeczkę trudne energie, no ale takie też jest życie, tak? No i pamiętajcie, że to nie jest przekaz dla wszystkich. Mogą to być też chwilowe energie, tak? Ale no nie fajnie. Zatem zobaczmy. Baran.
Baran. Karty Lenormand na miesiąc grudzień 2023 dla barana. I słuchajcie, wyleciała mi kosa. Najwidoczniej chciała się pokazać. I teraz pytanie. Nagłe zdarzenia, nagłe, nieoczekiwane zdarzenia. Pytanie, czy to chodzi o pracę, czy to chodzi o nagła podróż, słuchajcie, ale to też może uwaga, tutaj noga z gazu, żeby się coś nie zadziało, tak, żeby nie było jakiegoś wypadku. To nie musi się zadziać, jeżeli będziecie jeździć ostrożnie. No albo nagle podejmiecie decyzję, że kupicie samochód. Też tak może być, tak? No tutaj zastanawianie się. Słuchajcie, te chmury można rozgonić, ale tak jakby też przez to, nie wiem, podróż czy wyjazd, czy kupno tego samochodu, no tutaj tak jest i dużo też niepewności, tak? Nie wiem, no może ktoś pojedzie gdzieś na jakąś terapię. Słuchajcie, są blokady, są, powiem tak, jeżeli w grudniu będziecie chcieli gdzieś pojechać, to nie jedźcie. To nie jest dobry czas. Być może to będą ograniczenia, właśnie jakieś restrykcje. No są góry też, tak? Może warunki klimatyczne, warunki pogodowe, a może jeszcze jakieś inne. Może tutaj restrykcje związane z, nie wiem, z pandemią, z wojną, czy z czymś innym jeszcze. No tu musicie po prostu przeczekać, powiem tak. Nie podejmujcie pochopnych decyzji, bo później no po prostu <clears throat> jeżeli to jest wyjazd chwilowy, to po prostu przełóżcie go. Jeżeli to nie jest wyjazd do pracy, przełóżcie go, bo po prostu możecie problem mieć, żeby wrócić, tak? Może też tak być. No, tu praca. Ogólnie fajne, przyjacielskie stosunki w pracy. Może będziecie też pracować zdalnie, pracować w domu. No i też uwaga, no jakaś osoba albo wredna, albo toksyczna, no bardzo wprowadza tutaj dużo zamieszania w wasze życie uczuciowe, co wam ciąży też, tak? Więc no wiecie co, no tutaj też pokazuje mi się kobieta. Być może ta kobieta będzie wam tutaj pomagać wyjść z tej relacji. Będzie wam tłumaczyć. Jeżeli no, jesteście w takiej sytuacji, no to po prostu poproście ją o pomoc. Ona was tu wesprze przyjacielsko. No, da wam takiego powera do działania. No, prawdopodobnie po prostu się, może wy się uzależniliście od tej osoby toksycznej, bo toksycy bardzo uzależniają, bo oni dawają bardzo dużo adrenaliny, huśtawek emocjonalnych, od czego się bardzo uzależniamy i później no tak jest, że tych emocji nam brakuje, nie? Kochani, wracamy do tych samych kart, ponieważ zwinęłam, a nie powiedziałam nic o zdrowiu.
Więc jeszcze wracamy. <laughs> Słuchajcie, więc tak, uwaga na poziom żelaza w organizmie. Może też odbyć się jakiś zabieg. To może być pobieranie krwi, aczkolwiek no, uwaga też na skaleczenia, tak? Jeżeli palicie fajki, papierosy czy cokolwiek, to starajcie się to ograniczać. Możecie mieć problemy z oddechem, z zatokami, tutaj no katar czy no, zapchane zatoki, tak? Więc zadbajcie tutaj o to, by się nie poprzeziębiać. Uwaga również na kości, na zęby, na otoczenie, gdzie przebywacie, tak? Gdzie oddychacie, po prostu czy nie ma toksycznych miejsc, <clears throat> jakiś podtruć po prostu, albo no mogą być utrudnienia w oddechu też tak tutaj może być. Mogą to być też blokady psychiczne, tak, że zwróćcie uwagę na pozytywne myślenie, tak, by no pozytywnie myśleć, popracować tutaj nad jakąś relaksacją, nad jakąś medytacją, tak, by po prostu no, można by było móc odpłynąć, żeby zerwać te blokady, żeby ta kosa mogła Wam pomóc zerwać. No ale no, też noga z gazu, tak, moi drodzy, przede wszystkim noga z gazu, żeby się tutaj nic złego nie wydarzyło. To takie ostrzeżenie, aczkolwiek nie musi się nic wydarzyć. No i ostrożni bądźcie na tej drodze, tak? No to to by było na tyle, jeśli chodzi teraz o karciochy lenormand. Zobaczmy teraz kartę rady dla baranka na miesiąc grudzień. No właśnie mi wypadła karta. Działanie. Podejmuj działania. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. Czyli jak będziecie stawiać każdy krok, ten jeden krok na tych schodkach, to coraz wyżej będziecie, więc no działajcie. To nie musi być od razu, radykalnie, drastycznie. Może to być stopniowo, powolutku, tak? Ok, i dociągniemy jeszcze klucze anielskie, jeden klucz anielski. Zobaczymy, co tutaj nam karta pokaże na ten grudzień dla baranka.
Ucz się sztuki milczenia, czyli za dużo nie mów, czyli też uwaga na te ostre riposta, tak, żeby za dużo nie powiedzieć kogoś, nie zranić, aczkolwiek też może to być tak, że wy, żebyście się nie wdawali też w jakieś plotki, bo po jakimś czasie wy możecie być na językach. No to taka informacja. Moi drodzy, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, spełnienia marzeń, dużo zdrówka i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Przypominam Wam o rolkach, jednominutowych filmikach. Zaglądajcie tam, czyli jest zakładka Shorts i tam są krótkie filmy tematyczne, też wybierz kartę jako energia dnia, jako pytanie, tak, na przykład, czy ona mnie kocha i tak dalej. Także myślę, że ta minuta Was nie zbawi, a może być fajnym powerem dnia. Wszystkiego dobrego, ściskam Was. Buziaczki, papa, pa, do następnego razu.